Siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Toilet Tower Defense i słuchajcie, dzisiaj będziemy grali nową postacią The Golden Skibidi, czyli potężny widzowie złoty kibel. Tak, dosłownie jest to Skibidi, no ale Golden Skibidi, także Skibidi Sigma widzowie, totalnie tutaj, no będzie potężnie, zobaczymy jak mu pójdzie i zobaczymy jak mu pójdzie na PvP mode, ponieważ tak jak wam obiecałem, będziemy grali codziennie, będzie odcinek zawsze codziennie z jakiegoś PvP i dzisiaj przetestujemy no właśnie tego złotego Golden Skibidi Skibidziarza właśnie na PvP i słuchajcie, pochwalę się troszeczkę, mam już 615 punktów, co daje nam widzowie naprawdę blisko wejścia do tabeli tutaj szansę. Zobaczcie, 975 to jest najmniej ile potrzebujemy, żeby wejść na 300 miejsce. Oczywiście będziemy tutaj celowali, ja mam zamiar celować nie w golda, tylko w bicie, słuchajcie, diamentu, bo mam naprawdę dobre taktyczki. No i patrzcie, diament to się zaczyna od 1202, czyli 58 miejsce i to naprawdę jest potężne, solidne miejsce, więc na pewno będę wbijał dalej. Nie idzie to źle, większość wygrywam jak przegrywam i słuchajcie, wystarczy mieć 300 miejsce i już dostaniesz takiego Angelic Guardiana, więc no problemu niby nie ma. Ale zobaczymy jak pójdzie z The Golden Skibidi. Zamieniłem go za Future Large Clockmana, którego też używam, żeby zatrzymać czas i pokonać wroga, kiedy no jest bardzo grubo, nie? Oczywiście otworzymy sobie też crate'y, które mam, no bo czemu nie? Możemy też otworzyć Gladiator Crate'a i zobaczmy Gladiatora. Dobra widzowie, rośnie, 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 no i tyle urosło, że mamy Gladiator Speakermana. Okej, w ogóle pochwalcie się widzowie, jaką aktualnie macie rangę albo ile punktów. Ja mam 615 punktów, czyli 300 punktów i będziemy w tabeli. No nieco ponad 300, więc naprawdę nie jest źle. 444 coiny, jak będę miał 1000, wtedy pokupuję Golden Gladiator Crate'y. Jak będę miał dużo Golden Gladiator Crate'ów, to zrobimy sobie opening. Oczywiście lecimy widzowie, dobór przeciwnika, zostawcie łapę w górę, zostawcie suba z dzwonem i ciśniemy. Zapraszam też do klanu, mamy jeszcze jedno miejsce, słuchajcie, więc tutaj w klaniku Zabolki, jak wpiszecie, możecie sobie tutaj podanie wysłać i wtedy my to przyjmujemy, nie? Więc na luziku moja dziewczyna tutaj to ogarnie, no bo ona prowadzi ten klan i słuchajcie, lecimy z PvP. To jest mój ulubiony tryb aktualnie w TTD. Nie wiem jak wasz, ale mi najlepiej gra się tutaj. Wbijam punkty dla klanu, wbijam coiny też na samonowanie, no i generalnie wbijam sobie rangę, która później będzie mega OP. 17 dni zostało, widzowie, do wyłonienia 300 osób na Angelic Guardiana. Jak zdobędę Angelic Guardiana Ultimate'a, to później pokuszę się też o zdobycie Drill Dragona, później wiecie, Quantum i tak lecimy po wszystkie Ultimate'y. Myślę, że to się uda. Jeżeli uda się zdobyć, wiecie, Angelic Guardiana, go przetestować na odcinku, to później uda się przetestować też inne Ultimate'y. Myślę, że jak najbardziej tak na żywo. Nie na Ohio, tylko właśnie zdobywając je, nie? Też kolejna sprawa, że te ultimate'y naprawdę coraz bardziej tanieją, więc jest to po prostu coraz łatwiejsze. No i zobaczymy, jak nam pójdzie. Słuchajcie, ja tutaj stawiam shiny sierżanta, stary. Coś stawiasz? Nie stawiaj. Spokojnie sobie wbij tam, wiesz, farmę, stary, nie ma problemu. Damy sobie radę. Słuchajcie, kolejny mecz, kolejny piękny dzień na PvP mode, normalnie, lecimy. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Powiem wam tak, ja ogólnie jestem zawsze tutaj pozytywnie nastawiony w tym wypadku. Mega mi się przyjemnie gra ten tryb, nawet jak przegram, to jest ten tryb, jest coś w tym trybie, że chce się grać. Naprawdę, to jest gierka, w której No pierwszy raz jestem tak zafascynowany, nie? Endless to dla mnie takie, wiecie, no, taka kubka, nie? Ale tutaj, widzowie, ta rywalizacja, która nie jest jakaś taka, że ło, trzeba się wkurzać, bo trzeba, nie wiem, jak w jakichś FPS-ach się tutaj, no wiecie, o co chodzi, po prostu grać bardziej zwinnie, tam no, trzeba być po prostu mega, mega takim zręcznym. Tutaj po prostu stawiamy kible, nie? No co może być trudnego w postawieniu kibla? Tym bardziej złotego, widzowie. Złoty kibel, no imo złoty kibel będzie totalnie oddawał. I właśnie w to polecę. Słuchajcie, złoty kibel postawimy, przetestujemy The Golden Skibidi, który ma stuna, slowing, splash, AOE. Jest ekskluzywem. Stun trwa 5 sekund, to będzie dobre. Mamy dużego range'a, slowing 60%, więc więcej od wampira, ale wampira i tak wziąłem, bo wampir jest OP na ten tryb. Przypominam, widzowie, przypominam, że wampirek jest giga OP na ten tryb, bo przemienia Skibidi w nasze. Czyli jak przemieni Skibidi w naszego, on się cofa, leci tutaj do respa z powrotem, no wiecie, o co chodzi, po prostu go zaraża, siemano, ugryzie go jak Edward w Zmierzchu, po prostu, no wiecie, no przerabia go i siemano, także wampiry są mega OP i naprawdę, no dużo osób, które są już takie wtajemniczone i grają właśnie tą taktyczką pod wampira, żeby na pewno mieć wampira w EQ i jakiegoś dobrego boostera, wiadomo, farma. Aktualnie gram już bez Titana Printera, bo uznałem, że jednak tej farmy wystarcza, nie dochodzimy wcale jakoś daleko do tych wave'ów, że nie są to ogromne wave'y, no bo jednak, widzowie, powiem wam tak, nie są to ogromne wave'y, bo no generalnie 30 wave to jest taki max, tam już się tak dzieje, tak dużo Skibidi jest, że po prostu kto bardziej zatrzyma Skibidi dłużej na respie, przy respie, no to ten wygrywa, nie? Przegra ten, który mniej te Skibidi zatrzyma. I słuchajcie, tutaj już widzę, że jeden ziomek gra, a kolejny ziomek to bot. To są boty, i już wam mówię, to są bacony, nie? To są boty, które wbijają do gierki i po prostu te boty na Tiny Tasku grają, czyli takim jakby, wiecie, że po prostu robią określone ruchy, które tam sobie ziomek wyznaczył i ten bot jakby gra sam, nie? Pewnie ten komp jest jego odpalony i siemano i ziomkowi gra po prostu postać sama, że tak powiem. Więc tutaj w tym wypadku jest to chamskie. Najgorzej jak są takie, jeszcze takie typy botów, czy tam bardziej bym nazwał afkerów, to jest bot i on stawia coś, patrzcie, to jest tego bota tutaj farma, on ją ulepsza i oni zawsze te boty, jest jakiś bot chyba wyszedł, może coś lepszego od Tiny Taska, może to jakiś bocik taki dedykowany, bo zauważyłem, że zawsze stawiają na środku tutaj ulicy, na środku mapy jakby, nie do końca, ale wiecie, no przy środku stawiają właśnie postacie, które wbijają, to są właśnie przy tym środeczku, nie? Więc tak to wygląda. No i często właśnie tak robią te bociki, nie? Są jeszcze boty bardziej awkerzy, po prostu wbijają do gry, awkują i jak ich ziomek wygra, to wygrają, jak przegra, to przegrają, ich to nie interesuje, po prostu w ten sposób cały czas wbijając, zostawiając kompa, tak czy siak prędzej chyba więcej wygracie niż przegracie, czyli ogólnie, no to jest niefajne, bo boty przejmują, na pewno mogą przejąć tabelę wyników i ci, którzy normalnie grają, no z jednej strony mamy to ułatwione czasami, bo na przykład bot nie ogarnie tak dobrze, jak my tutaj ogarniemy, że postawimy lepiej te postacie, bo on stawia na środku, patrzcie, na środku ulicy, także no to gorzej dla niego, więc tutaj może my ogarniemy lepiej, ale kwestia też jest taka, że jednak widzowie, no bocik ma wampiry, często te boty mają właśnie wampira i właśnie King Drillmana, nie? Więc no jednak są dość mocni. Stawiamy The Golden Skibidi, miałem przetestować, obiecałem widzowie, to testujemy oczywiście. Mój ziomek tylko farmy robi aktualnie, no i spoko, nie ma problemu, ja sobie tutaj ogarnę. Słuchajcie, postawimy Titana Funmana, wampira, będziemy mieli komplet. The Golden Skibidi wygląda naprawdę fajnie, Explosion Radius, slowa mamy od razu. Jeszcze patrzcie, stunuje, to się zmienia w takiego Midasa, w sensie no Midasik no tutaj zmienia w złoto, więc to jest jak na zasadzie King Drillmana, nie? Zmienia w złoto, czyli stunuje i to jest naprawdę spoko. Okej, tutaj kolejny i tam stawiają dwie osoby. Jeden ziomek, który normalnie gra, prawdopodobnie, tak mi się wydaje, a drugi to bot i bot mu też coś stawia, dopiero jak te Skibidi przejdą dalej, to ten bot będzie atakował, nie? Więc koniec końców wydaje mi się, że on to przegra, bo bocik raczej, no, jak stawia tak z tyłu, to nie wiem, czy ich za bardzo później te Skibidi nie dojadą i tak przegrają, wiecie, o co chodzi? No po prostu lepiej stawiać na początku mapy, więc tutaj no są troszkę na przegranej pozycji, ten ziomek z tym botem oczywiście. I tak, wierzcie mi, to są boty, to są właśnie takie boty, stawiają po środku, on tu pełno wampirów postawi, ja już to widziałem wiele razy, nie gram w te meczyki i zawsze jest to samo, pełno wampirów stawianych na środku, King Drillman obok, żeby stunował, no i generalnie nic nie stawia na początku, a tutaj ziomeczek no stawia, jak widać, więc tak to wygląda. O, tutaj się przywitał nawet, siemano, siemano, ale on chyba witał się z tym botem, no stary, to jest bot, więc on ci nie odpowie, on po prostu gra tak, jak tutaj mu ziomek wyznaczył i siemano. Mamy sierżanta od naszego typka, no oczywiście nie shiny, no ale dobra, postawił to postawił. W sensie mógł bardziej postawić tego Aksa obok tutaj mnie, no to miałby boosta, nie? Ale jak zrobił swoim boostem, nie ma problemu. Mój daje 16,5, ten daje 15%, ten zwykły, nie? Więc tak to wygląda. O, tutaj 15, ale ten łapie mój jego, więc no w sumie go zboostuje przy okazji. Siemano, siemano, stary. Siemanko, siemanko, przywitamy się, siemano, siemano. No i słuchajcie, jeżeli chodzi o Santę, to robimy dalej, bo potrzeba nam dużo kaski. The Golden Skibidi. Czy warto go ulepszać? No warto, no bo chcemy go przetestować na nagraniu, nie? Więc muszę się skupić i poulepszać. Ale zanim to, to jeszcze wbijemy Titana Funmana, żeby troszkę tego odpychania było, nie? Jak będzie odpychanie, będzie stunowanie od Golden Skibidi, troszkę więcej obrażeń mu dodamy, mamy też obszarówkę, więc dużo bije. Zróbmy sierżanta na maksa, ale to za chwilę. No to myślę, że damy radę, nie? Zobaczymy, widzowie, ale na razie idzie naprawdę, naprawdę przyjemnie. A sponsorem odcineczka jest już długo funkcjonująca strona BloxBoom, na której możesz kupić przedmiot lub jednostkę w grze, która cię interesuje. Jest tutaj Toilet Tower Defense, Adopt Me, Pet Simulator oraz wiele więcej. Jedyne, co wystarczy zrobić, to zalogować się na stronce, wybrać przedmiot, który cię interesuje, dodać go do koszyka i zapłacić. Pamiętaj, by wpisać kod MEREZ, aby otrzymać aż 10% zniżki na wszystkie zakupy. Opcji jest wiele, bo można płacić PayPalem, kartą oraz Blikiem. Blik dostępny jest w wyborze TazaPay.
Każde zamówienie dostarcza bot, więc po opłaceniu zamówienia wystarczy dodać go do znajomych i dołączyć do niego, by mógł wysłać trade'a z przedmiotem, który kupiliście i gotowe. Jeśli coś pójdzie nie tak, pamiętajcie, że jest support 24/7 na stronce i na pewno wam pomogą, gwarancja przedmiotu albo zwrot pieniędzy. Także widzowie, ogólnie mamy boty, które grają dobrze, bo mają ustawione, że stawiają wampiry. Patrzcie, pełno wampirów i te wampiry często przemieniają Skibidi na swoją stronę, więc to jest naprawdę mocne, bo te Skibidi za bardzo nie mogą przejść i to jest trudne. Najlepsze boty to awkerzy, chyba że w waszym teamie to macie lipę, no ale jak w przeciwnym, to wiadomo, wtedy najłatwiej jest wygrać, to jest oczywiste. No ale widzowie, dobra, lecimy dalej, postawiłem dwóch Golden Skibidi, pełno wampirów, żeby też przerabiali na nasze. Zobaczymy, jak to wyjdzie na fulla, mamy sierżanta, nie zrobiłem na fulla niestety Santy, ale już na to nie patrzę, bo musimy się bronić. 30 wave, widzowie, to jest naprawdę daleko, może się uda autoskipa wyłączyć, ale teraz już raczej będzie ciągle, więc mamy, no, lipę. Jak widzicie, zamraża, znaczy zamraża, no zamienia w złoto, nie? No po prostu łapie elegancko ten Golden Skibidi, te wszystkie Skibidi, ale martwię się o to, że może nam to za bardzo nie oddać, że jakby Golden Skibidi jest gorszą opcją do wyboru niż taki Future Large Clockman, a Golden Future Large Clockman to już w ogóle, bo moglibyśmy zatrzymać czas faktycznie i wtedy by to bardzo oddało. No w tym wypadku niestety zrobić tego nie możemy, ale szybko ulepszę go jeszcze raz i będziemy mieli większego slowa niż wampir daje, więc może coś to da. 50%, dobra, jednak jeszcze nie mamy. Jeszcze musimy o wiele więcej wydać na niego, żeby on to zrobił. Mamy obszarówkę, więc fajnie tutaj, wiecie, działa to, że ciągle stopujemy te Skibidi i serio, szczerze powiedziawszy, bardzo dobry, bardzo fajny ekskluzyw, który mega oddaje. I patrzcie, przechodzi multi-claw, dobra, ej, wygraliśmy, widzowie, mimo że mają wampirki, to ja też mam wampirki, ale mam jeszcze The Golden Skibidi, widzowie, Golden Skibidi, który naprawdę oddaje. Serio, ziomek jest bardzo dobry. Tutaj troszkę poulepszałem. I serio, tego The Golden Skibidi też mogę wam polecić. Jak nie macie niczego innego, no to The Golden Skibidi wam bardzo odda. Oczywiście tutaj byśmy mieli Future Large Clockmana, zamiast niego, no to wiadomo, byśmy zatrzymali czas, ale i tak nie jest źle. 18 TP. No różnie to daje. Raz 18, raz 20, nawet dostałem 25 niekiedy, ale no nie wiem, od czego to tam dokładnie zależy, bo się jeszcze tak dokładnie nie znam na tym PvP, ale widzowie, jeżeli chodzi o The Golden Skibidi, no to tak by wyglądał, jeżeli chodzi o testowanko. No fajna postać, ale przetestujmy ją jeszcze na normalnym trybie, żebyście bardziej ogarnęli, czy warto w ogóle ją mieć, ale wiecie, że warto, no bo na PvP mode widzieliście, jak ona normalnie co chwilę zmieniała w złoto. Serio, te stuny bardzo ładnie działały, cały czas ładnie działały. W ogóle ciekawe, bo mamy dalej Halloween, a on już jest niedostępny. O co chodzi? Ej, dlaczego mamy Halloween w grze i mamy expa jako rewardsy i możemy grać Halloween, ale już go nie ma? O co chodzi w ogóle? Co to jest? Dobra, widzowie, jesteśmy już w giereczce. Nie pytajcie, dlaczego mam tutaj Sabera, po prostu nie wiem, no go wziąłem, nie wiem nawet dlaczego. Mój mózg po prostu uznał, że będzie go <laughs> brał na gierkę, ale nawet go nie użyłem. I słuchajcie, postawiłem sierżanta, mamy Maxa na farmach, no i w tym momencie możemy sprawdzić naszego złotego kibelka, złoty kibelek na Maxa, więc tak, odpalamy go dalej. Cooldowny ma piękne, oczywiście od Shiny sierżanta Drillmana, więc to wiadomo, że tutaj mega go ulepsza. Mamy kolejny trzeci poziom, 20 odbić stunów, ładnie to wygląda. Kolejny poziom, widzowie, już 8155 obrażeń, co 0,209, czyli co 0,2, nie? Powiedzmy. Toilet slowing 50% stun na 5 sekund, to jest bardzo dużo, tym bardziej, że on ma obszarówkę, no i łapie różne skibidi w różnym czasie właśnie w swoje stuny. To naprawdę mega fajnie oddaje i bardzo dobrze działa. No i słuchajcie, normalnie ma 0,25, tak mamy 0,2, fajnie, mi się to podoba. Jakbyśmy mieli DJ-a TV, oczywiście byłoby jeszcze lepiej, no ale to nie ma co narzekać i tak jest dobrze. I mamy aktualnie tylko jednego The Golden Skibidi. Jak widzicie, totalnie giereczka jest wygrywana bez żadnego problemu. Chłop tak strzela do przodu, że normalnie patrzcie, no już tutaj to leci, nie? Nie ma żadnego w ogóle problemu, żeby to przejść. Oczywiście ulepszamy go na maksa. I zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo jakby ja pierwszy raz gram tym Golden Skibidi, nie? No i się teraz drugi już, no bo mieliśmy tutaj na PvP, teraz gramy go tak naprawdę drugi raz, ale naprawdę powiem wam, że jest to mega potężna postać. Jakbym miał ją ocenić, to jak najbardziej bardzo taka warta tego, żeby ją kupić, nie? Czy za gemiki, czy stronki, macie link w opisie. No generalnie, widzowie, po prostu się opłaca mieć tego The Golden Skibidi. I też można go grać na PvP, bo jak widzieliście, naprawdę oddawał. 60% slowa to jest więcej od wampirka, 5 stuna, no fajnie, fajnie, 0,2 cooldowny, jeżeli chodzi o Shiny Sierżanta. Jak macie DJ-a TV, to tym lepiej, to będzie jeszcze szybszy. Ma 30 tysięcy obrażeń, no więc tutaj wychodzi nam jakieś 120 tysięcy, no nie wiem, coś takiego by wyszło, albo 115. Także generalnie, widzowie, nie patrząc na to, że nie patrząc tylko na obrażenia, mamy też to, że chłop stunuje. Dodatkowo możecie postawić ich chyba nieskończoną ilość, więc generalnie możecie sobie nastawiać tych kibli, mieć wszędzie złote, piękne kible, jak w domu, wiecie, złoty kibel stawiacie, wiadomo, no tutaj totalnie musi być widać, że mamy pieniądze, także postawmy sobie złote porcelany, cyk, kolejna, widzowie. No oczywiście porcelana złota, ale koniecznie, widzowie, z głową wystającą z tej porcelany, no wiadomo, to wtedy wszystkim pokażecie, że jesteście mega bogaci, nie? To jest najważniejsze, widzowie. Dobra, dajemy tutaj jeszcze jeden kibel, halo, ja chcę tutaj zaparkować kibel, dobra, zaparkowany kibel. No i słuchajcie, teraz ulepszamy tego, no i ulepszam ich do końca, zobaczymy, jak pójdzie z bossem, bo to jest w sumie najciekawsze, bo póki co to te skibidi totalnie deklasują, po prostu pięknie rozwalają te skibidi, nie ma żadnego problemu. Dobra, widzowie, dalej jest totalnie skibidi, powiem wam, że tutaj jest tak skibidi, że masakra, no to jest tak łatwiutkie, że nie mam żadnego problemu, żeby po prostu ugrać tą giereczkę. No ja sobie poulepszałem na szósty poziom tego Golden Skibidi, więc no jak widzicie totalnie, no jest skibidi, widzowie, no co mogę wam powiedzieć, jest skibidi. Czekamy na bossika, oczywiście ulepszamy dalej nasze złote porcelany, złote kible, nasze złote skibidi, także widzowie, zobaczymy, jak to pójdzie. 7 wave'ów do bossa, był tutaj jakiś ziomek, który tam się nazywał bossem, ale mieliśmy go totalnie gdzieś, widzowie, bo go po prostu tutaj No wiecie, po prostu totalnie go spłukaliśmy, haha, także nie, no na luzie po prostu ziomek zleciał totalnie szybciutko. No, powiem wam tak, myślałem kiedyś właśnie o takim złotym kiblu w TTD, więc zaskoczony nie jestem, wiedziałem, że się kiedyś pojawi, ale nie wiedziałem, że jako ekskluzyw, także no ciekawie, jest ciekawie to na pewno. Helmet Boss Toilet ma to do siebie, że jednak tutaj troszeczkę się przybroni, więc no wejdzie troszkę dalej niż reszta Skibidi, nie? Bo jakby jak gram ten The Void, pamiętajcie, że The Void ma 60 wave'ów, jest to trudniejszy tryb, trudniejsza mapa od Nightmare'a, więc jest to taki abysmal, nie? Można chyba tak powiedzieć, że to jest abysmal, więc generalnie jest trudno, ale dla naszych złotych kibli jest totalnie łatwo. 20 odbić stunów sprawia, że zaraz sobie to zregenerują. Tamten, wiecie, ten generalnie indyk strzela do nas z laserka, ale nam to zupełnie nic nie robi. Także jak widzicie, za chwilkę będę miał wszystkie skibidi na wysokim, maksymalnym tak naprawdę poziomie. Sierżant tutaj ładnie boostuje, tylko gorzej jak go wyłączą, no bo faktycznie akurat sierżant niestety nie ma odbić stunów, więc tutaj by się przydało coś na stuny, ale myślę, że i tak powinniśmy dać radę. Dobra, kolejny skibidi ulepszony, teraz lecimy z tym. Nie wiem, czy takie autoskipowanie na tym poziomie, na tych wave'ach na pewno będzie ok, ale powiem wam tak, ja się nie boję. Nie robimy tak, że wyłączamy autoskipa. Nie wyłączam go, nie wyłączę go. Lecimy dalej i słuchajcie, za chwilkę sobie usuniemy Santa TV, żeby nam już tutaj nie stał, no bo po co ma stać, jak nie będzie więcej wave'ów, wiadomo, wtedy już i tak nie dostajemy kaski za niego. Sekutor Astro Toilet dostał stuna. No i siemano, był sekutor, nie ma sekutora. Także naprawdę, jeżeli chodzi, widzowie, o te skibidi złote, są mega OP. Ja myślę, że nawet pogram nimi troszkę na PvP. No serio, zamiast tego Future Large Clockmana, to ja chyba wolę go, bo on co chwilę może dać stuna, może zamienić w złoto i szczerze, naprawdę mega to oddaje. Ja wiem, że jest jeszcze King Drillman, który zamienia w złoto, ale King Drillman, no niby daje te 30% obrażeń więcej i tak dalej, ale nie wiem, czy to 30% dla zwykłych postaci, czy dla Drillmanów. Chyba dla Drillmanów daje 30, tam niżej dla zwykłych, więc generalnie trzeba by grać tutaj wiertłami. No ale powiem wam, że generalnie to chyba nawet lepsze od King Drillmana. Dlaczego? No bo mega potężna obszarówka, naprawdę duży zasięg. No patrzcie to, to jest jego zasięg, to jest naprawdę jego zasięg. On jest przepotężny na całą prawie tutaj mapkę. Oczywiście, no dobra, na całą to za dużo powiedziałem, no na połowę mapy się umówmy, że tak było bardziej fair, nie? Żebym powiedział tak konkretniej. No i teraz ulepszamy tego, zabieramy Santę, zabieramy Santę i chyba ulepszymy, zdążymy każdego, albo dobra, wiecie co, nawet zrobię lepiej, dodamy sobie więcej tych skibidi, żeby było totalnie skibidi, nie? Żeby było totalnie, widzowie, po prostu tutaj mega lux skibidi. No i zobaczcie, Astro Spider rozwalony, Sekutor leci, mamy tutaj Giant Astro Spider Toilet, który też totalnie pada, więc naprawdę, czy jest dobrze? No jest przecudownie. Mi tutaj totalnie przyjemnie się gra, nie mam w ogóle żadnego problemu, żeby porozwalać te skibidi. Patrzcie to, Large Astro Toilet też dostanie na łeb. No i mamy ostatniego bosika tego tutaj poziomu tej potężnej mapy. Jest nim oczywiście Astro Dashes, no i tutaj Astro Duches. <laughs> Normalnie będzie dojeżdżany. Dobra, 4,5 tysiąca jeszcze tutaj.
Ulepszmy tego, nie wiem, tego Titana Printera. No niby warto mieć, ale wiecie co? Wydaje mi się, że jak da mi tutaj kaskę, to już go usunę i jeszcze ulepszę, ile tylko mogę. No i w sumie tyle, będzie ok. Dajmy jeszcze tutaj chwilkę temu Titanowi Printerowi. Da nam kaskę, sprzedamy go i ulepszamy tego ostatniego Skibidi, nie? W sensie tego na maksymalny poziom. Ostatni nasz maksymalny poziom na Skibidi bratku, także zobaczmy, czy w ogóle zdążę. 2 sekundy, sekunda, dawaj ziomek, dobra, kaska, pyk. No i mamy to, 30 tysięcy, widzowie. No i tyle, no i ziomek prawie cały czas stoi, ma złoty łeb, bo tak często go stunuję, że ciągle jest złoty. 2000 coinów, dziękuję wam za obejrzenie, polecam giga, widzowie, ten złoty kibel. No po prostu chcecie taki kibel u siebie w domu. Siemano.